Cześć, przychodzę do Was z takim oto pudełeczkiem, w którym znajduje się wyzwanie 100 kopert. Na razie dopiero 4 kopertki zostały zalaminowane, bo dopiero zaczęłam je robić. Wyzwanie jest robione własnoręcznie, zalaminowane wielokrotnego użytku w takich oto wzorach. W zestawie poza pudełkiem i kopertami znajdziecie kartę z wyzwaniem, gdzie będziecie mogli sobie odznaczać daną liczbę pieniędzy, które już odłożyliście, oraz naklejki, które samodzielnie będziecie mogli sobie po prostu nakleić na koperty. Na razie dostępna będzie tylko jedna sztuka, jednakże jeżeli ktoś byłby zainteresowany, dajcie znać w komentarzach i po prostu będę dodawać kolejne sztuki na Allegro i będziecie mogli je